Nabywanie polis komunikacyjnych w formule prostego, miesięcznego abonamentu to jeden z ważniejszych trendów w branży ubezpieczeniowej w ostatnich miesiącach. Dzień dobry, nazywam się Maciej Pieczkowski. Reprezentuję InBank, międzynarodową organizację finansową, która działa na rynkach krajów bałtyckich oraz w Polsce. W Polsce działamy od dwa tysiące siedemnastego roku na podstawie zgody Komisji Nadzoru Finansowego. W Polsce działamy w oparciu o model B dwa B. Współpracujemy już z ponad tysiącem partnerów, wspierając ich w sprzedaży ich produktów i usług dla ich klientów indywidualnych. Naszym D N A są rozwiązania cyfrowe, budowane z myślą o zaoferowaniu klientom zdalnych, zautomatyzowanych procesów oraz produktów finansowych. Dzięki współpracy możemy zaproponować agentom, ich klientom nowoczesne rozwiązania płatnicze, przede wszystkim w postaci wygodnego, prostego, miesięcznego abonamentu. Jest wiele powodów, dla których klienci pokochali rozwiązania InBank. Po pierwsze, to szybki i w pełni zautomatyzowany proces. Po drugie, to decyzje, które są wydawane w czasie rzeczywistym. Myślę, że warto również wspomnieć o tym, że nie ma potrzeby drukowania zbędnej dokumentacji oraz zarządzania nią. InBank to najlepsze rozwiązanie dla kogoś, kto chce skutecznie sprzedawać. Wspólnie z hiPRO zbudowaliśmy ekosystem, w ramach którego tworzymy rozwiązania wspierające agentów w ich codziennej pracy, czyli w pozyskiwaniu, sprzedaży i obsłudze sprzedawanych produktów. Uważamy, że płatności ratalne oferowane w ramach prostego miesięcznego abonamentu są bardzo dobrym sposobem na zapewnienie zwiększenia sprzedaży naszych partnerów. Wynika to z większych możliwości zakupowych klientów indywidualnych. Decyzje wydawane w czasie, liczonym w sekundach, pełne zautomatyzowanie procesów, a z drugiej strony pełne bezpieczeństwo dla agenta i dla klienta wynikające z działania w ramach licencji bankowej to główne zalety naszej oferty.